Pod koniec stycznia prywatna firma zauważyła chiński statek kosmiczny, który złapał i wyrzucił niedziałającego satelitę na orbitę tak zwanego kosmicznego cmentarza. Jest to obszar znajdujący się na wysokości około trzystu kilometrów nad Ziemią, gdzie obiekty mają o wiele mniejszą szansę na zderzenie się ze statkami kosmicznymi i satelitami. Ten niezwykły incydent został zaprezentowany i omówiony w zeszłym miesiącu na seminarium internetowym prowadzonym przez Centrum Studiów Strategicznych i Międzynarodowych oraz Fundację Secure World. Oczywiście nie ma nic złego w tym, że Chiny są w posiadaniu technologii umożliwiającej pozbywanie się kosmicznych śmieci. Jakby nie patrzeć, analogiczną technologię rozwija właśnie Japonia. Sęk w tym, że chiński satelita S J dwadzieścia jeden jest postrzegany jako zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych, które obawiają się o bezpieczeństwo swoich satelit. Czy jest to jednak uzasadniona obawa?